Wielkie Tyrnowo. Pierwsze ślady osadnictwa na tym terenie znaleziono na górze Trapezica, datowane na 3000 lat przed Chrystusem. Większa osada powstała na zboczach góry Carewec pod koniec epoki brązu w okolicach XIII wieku przed naszą erą. Zamieszkiwali tam wówczas Trakowie, których osada przetrwała do końca epoki żelaza. Szczyt prosperity datowany jest na okres VI wieku przed naszą erą do końca I wieku naszej ery. Ślady ówczesnego panowania rzymskiego zostały z czasem zatarte. Następnie Carewec zamieszkiwany był w okresie panowania bizantyjskiego od V do pierwszej połowy VII wieku. Zbudowano tam wówczas silnie ufortyfikowane miasto stanowiące podporę linii obronnej Bizancjum na Półwyspie Bałkańskim. Następnie na ruinach miasta bizantyjskiego powstała w VIII wieku osada, której znaczenie ekonomiczne oraz liczba mieszkańców systematycznie rosły w kolejnych wiekach. Rok 1187 przyniósł powstanie Asena i Piotra, które położyło kres panowaniu bizantyjskiemu na ziemiach bułgarskich i ówczesne Tyrnowo zostało stolicą odrodzonego państwa. W szczytowym okresie istnienia państwa bułgarskiego, przypadając na XIII i XV, Wielkie Tyrnowo było liczącym się w Europie ośrodkiem politycznym, ekonomicznym i kulturalnym. Działały tutaj ówczesna znana szkoła malarstwa oraz Tyrnowska szkoła piśmiennictwa. Złoty okres rozwoju miasta zakończył się brutalnie 17 lipca 1393 roku, kiedy miasto po trzymiesięcznym oblężeniu zostało zdobyte przez Turków osmańskich. Dawna stolica została w znacznym stopniu zniszczona, jednak pod rządami osmańskimi miasto pozostało w dalszym ciągu aktywnym ośrodkiem kultury bułgarskiej, wspierając kolejne liczne powstania przeciw okupantom.
Pędzony i albo wymordowany. W odpowiedzi na to Baldwin Flandryjski ruszył w kierunku Adrianopola, by go podporządkować. Oblężył miasto. Bułgarski car oczywiście musiał pojechać do Adrianopola z pomocą. I udało się mu właśnie w 1205 roku, w kwietniu, wciągnąć właśnie tę cesarską gwardię w zasadzkę. Kiedy właśnie pod główne oddziały na czele z samym cesarzem ruszyli na odsiecz, było za późno. Otoczone wojska łacińskie, przede wszystkim rycerze zostali wybici do nogi. A ten władca pojmany i jako żywy trofeum właśnie uwięziono tutaj w tej wieży. Wieża jest udostępniona do zwiedzania, proszę Państwa, ale nie jest dobrze zabezpieczona. Jest jedynie zabezpieczona z lewej strony, jak się wchodzi. Jeżeli ktoś chce, ale pojedynczo, przy czym musicie się właśnie czekać.
Trzymać.
Nie tylko trzymać, czekać, bo jeden wchodzi, jak później ktoś chce schodzić, to nikt w tym samym czasie nie może się wspinać.
Jeden wchodzi i schodzi, dokładnie.
Więc jeżeli ktoś uważa, że nie ma lęku wysokości, powoli proszę się wybrać, trzymając się barierką.
7 lipca 1877 roku miasto zostało ponownie wyzwolone i już 2 lata później, od 10 lutego do 16 kwietnia 1879 roku gościło Zgromadzenie Narodowe, które w tym czasie opracowało pierwszą bułgarską konstytucję, nazywaną Konstytucją Tyrnowską. 17 lipca 1879 roku wybrano głowę państwa i 27 lipca tego roku Aleksander Battenberg został bułgarskim księciem. Po upadku Związku Radzieckiego w roku 1990 odbyło się siódme Wielkie Zgromadzenie Narodowe, które zebrało się w tym samym budynku co zgromadzenie w 1879 roku. Opracowana została nowa konstytucja określająca podstawowe prawo w obliczu nowego porządku demokratycznego.